Ja!
Taki wstyd, Boże, w Raszkowie.
E, siema.
Siema, idziemy na rynek, ludziska, ale fajnie.
E, to jest nasz przewodnik Maksymilian Duczmal,
Nie, ja wolę,
D, no przepraszam, no D.
Wel, Kamil Durczok,
wolę, wolę się nie określić.
Ej, zakryjemy ci oczy takim paskiem jak...
Duczmol, bądź. Nie, mojego ryja! Ty jesteś przewodnik.
Zakryjemy ci oczy paskiem.
No, tam idą Raszkowianie.
Wczoraj mogliście przyjechać, Gwiazdorynka była.
Pan na rowerze.
Gwiazdorynka.
Gwiazdorynka.
Ej, proszę, ja już nie mogę.
Rowerzysta.
O, pan rowerzysta samotny.
No właśnie kameruję.
Samotny kola. Samotny kola. Zrób mięso wędliny.
Boże, ale, ale najlepsze jest to, że tylko mnie znają tutaj.
Ja chcę mięso wędliny zrób?
Kto?
Mięso wędliny zrób?
Tylko mnie tutaj znają.
A widzisz? Mikołaj!
Zmierzamy.
<laughs> Ej.
To było dziwne.
Zmierzamy na rynek.
Wałowa! Ej, Wałowa! Ulica Wałowa! Ja chcę mieć zdjęcie!
Ale patrz, jaka anarchia może być ulicą.
Ej!
Środkiem.
Kurwa, ej!
No dobra, może być środkiem ulicy, nie?
Żaden tylko.
Ej, na, a, a, na... O, pan. Ała!
No kilometrów kwadratowych ból. No ja próbuję się uspokoić.
Patrz, bo ja mam wiedzieć takie rzeczy.
Piękny jest, jesteś na ręku!
Ja próbuję się...
Gwiazdor!
Ej, to może pójdziemy od razu do Raszkowa jak na obiad, nie? No właśnie.
E, Max stawia.
Okej.
E, Ostrowianinie. Raskowianinie.
Ej, Gwiazdor nam macha, cześć!
E, siema.
Nie, nie róbcie wiochy.
Pomachajmy gwiazdorowi.
Nie róbcie wiochy, jeszcze więcej.
Ej, no machaj gwiazdorowi.
Tak.
Kurwa no.
Czekaj, teraz to sesja z przewodnikiem.
Okej.
Nie chcę ciebie pałać.
Ja będę. Wszystko przez was. Wszystko przez was. Rozpraszacie mnie.
Ej, a to był taki niepilnowany tamten gwiazdor i nie?
No siema, Maksio. Ej, czuję, że mi się włosy popsuły, nie podoba mi się to.
Puśćcie mnie. O nie, twoja fryzura.
Ej, rzeczywiście to była